No weź mu powiedz.
<laughs> Ale dlaczego ja?
A dlaczego nie?
No bo to ty jesteś w ciąży?
A to ty jesteś tatusiem?
To nie jest żaden argument. No ale przecież to nie jest nic trudnego. No idziemy, mówimy: Piotrusiu, będziesz miał siostrzyczkę, tadam.
Tomek, błagam cię, no.
No co, no. Dobra, mam pomysł, to mu nie mówmy. Może się nie zorientuje. Potem się mu powie, że koleżanka z przedszkola tylko z nami mieszka. No co, próbuję znaleźć rozwiązanie.
Proszę cię.
No ale to nie jest trudne, no dziewczyno, no co się może stać?
Piotrusiu, będziesz miał siostrzyczkę.
Co? Wyprowadzam się!
No proszę cię, no co ty?
Ja nie wiem, no bo to może mieć zgubny wpływ na niego, tak? Taki szok, taka informacja, taka na raz, taki siek. No Kryśka tak mówi. Może byśmy...
Dobra, zrobimy to delikatnie. Opowiesz mu o pszczółkach, myszkach, kotkach, bąkach, łące i...
O motylkach.
Dokładnie.
To ty o motylkach, bo ty jesteś lepszy w tym.
Nie. Narysuj mu to.
Dobra.
Świetną masz tę koszulkę.
No, dziękuję.
Nie wymyśliłeś, żeby był taki sam kolor?
Tak.
No super.
Mhm. Czyli co, to jest Piotrek, tak?
Tak.
A to?
Mama.
Mama?
A to?
Tata.
No ale tata, poczekajcie, no tata to ma mieć wąsy.
Ojej, zapomniałam. <laughs> To ja naprawdę zapomniałam o włosach i brodzie.
O, proszę bardzo. I co? Broda? Teraz tata jest?
<laughs> Udana mama jest.
Świetnie.
Pasuje?
No what?
No bardzo ładnie, rysuj, rysuj.
Potrzebne jeszcze nogi.
Mhm. Czyli zobacz, to i to, to jest, to całe, to co to jest? Mama, tata, rodzinka, tak?
Cała rodzinka.
Super.
A to? Co to może być? Ktoś dołączy. Kto to taki? Zobacz, główka, brzuszek, łapka, łapka, tu łapka i tu łapka.
Mm. Łapkę.
I kto to taki jest?
Króliczek.
Mhm, <laughs> bardzo ładny króliczek. Łóżka dorysuj.
I ogonek.
Śliczny królik. Tak, chcę mieć takiego królicka.
<laughs> To nie było śmieszne.
No przecież nie kupię mu królika, proszę cię.
No, królika mu nie kupisz. Chcesz? No ale wiesz co? Krysia mówi, że no co tak patrzysz? No co tak patrzysz, no? Powiedziała i tak może być, że on się poczuje pominięty. Nie może się czuć pominięty, rozumiesz? Już miał starsze, młodsze dwoje.
To jest dla Bobasa, a reszta dla mnie.
Nie, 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 nie. Nic mu nie mówimy, nic.
No nie, to w sumie dobre. No, nie mówmy mu.
Tak.
No, chyba że mamusia się wypepla.
Nie, to lepiej, żeby dowiedział się od nas.
No raczej.
Dobra, wymyślmy coś. No przecież to nie może być trudne. To nie jest zdobywanie Alcatraz, ty.
No, niby nie.
Przecież my nie wiemy, czy on nie chce mieć rodzeństwa. Może chce, może pała miłością, może opowiedzmy mu o tym, że fajnie jest mieć rodzeństwo.
Może tak. To może jakoś tak... To jakoś... A może mu tak bajkę.
I co, znasz tę bajkę, synku?
Tak.
Co to za bajka?
Jaś i Małgosia.
Mhm.
No, Jaś i Małgosia. Haha. Fajna ta bajka?
Tak.
A o czym jest?
Dzieci
Mhm.
Mhm.
ratują się przed złą czarownicą.
Mhm.
O, a to jest bajka o samym Jasiu?
Nie.
O kogo ma Jaś?
Siostrę.
Siostrę ma.
A fajna ta siostra Jasia?
Tak.
Co ona potrafi?
Wszystko, co
Wszystko potrafi.
Wszystko super.
A Jaś ją lubi?
Tak.
I pomaga trochę Jasiowi?
Tak.
A ona jego lubi?
Tak.
Kochają się może?
Nie lubią się.
Lubią się.
Lubią, tylko rozumiem.
Mhm.
A to jest rodzinka?
Nie rodzina tylko.
Rodzina tylko, tak?
Rodzina tylko, aha.
Mhm.
A
Fajnie jest mieć taką siostrę?
właśnie, fajnie?
Albo królicka.
Mhm.
Chciałbym mieć takiego królicka, którym chciałbym z nim chodzić na spacer, budować fajne domki królickowe.
Mhm.
Fajnie mieć.
Aha.
Połowiczny sukces jest. Tylko gdzie wstawimy klatkę dla króliczka?
Obok łóżeczka. Aha.
Dobra, ale nie powiedział, że siostra nie jest fajna. Siostra jest fajna. Tak powiedział.
Mhm.
Można z nią robić różne rzeczy, prawie takie same jak z króliczkiem. To już jakiś sukces.
Owszem. Ech, ja nie wiem, no ale Kryśka na przykład mówiła, że jedna jej znajoma, jak się spodziewali drugiego dziecka, to najpierw im właśnie też synek. Aha, też synek, tarao. Powiedział, że super, że wspaniale, że cudownie, a jak się urodziła, to się pytał, kiedy oddamy z powrotem.
Mhm. No co ty gadasz?
No co ty gadasz?
No przecież jej nie sprzeda, ty!
Powtarzam tylko, co Kryśka mówiła.
Uhahaha! Sprzedam bobasa. Uhahaha!
<laughs> Kryśka ma dzieci?
Nie.
No. Dobra, a kto ma dzieci? Rozumiesz? Weźmiemy, zaprowadzimy jak w zoo. Pokażemy mu dziecko w naturalnym środowisku. Zobaczy, zakocha się, polubi, wiesz o co chodzi.
O, to tak, to dobre.
Kto ma dzieci?
Tak.
Kto?
Czekaj, nie wiem.
No kto?
<gasps> Wiem, Justynie się urodziła.
Justyna. Jest Justyna, dobra. To jest ten. Filipka, matka. Dobra, dzwoń, dzwoń.
Przecież
To dzwoń.
uratowani.
Chodź. Chodź.
No chodź, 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 chodź.
I co? Fajnie było?
Tak.
A co robiliście?
No to super.
No, rysowaliśmy i coś fajnego też.
Fajnego? <laughs> Super.
Świetnie.
Dobrze. A jak ta jego siostra?
Fajna, tylko bolały mnie usy od jej płacenia.
Co?
Moje usy.
Ale co twoje uszy? W sensie co, taka mała dziewczynka i cię uszy bolały?
Tak.
Bo płakała?
Tak.
Ale...
Idę do swojego pokoju Idę się bawić, pa!
No i co?
Nie wiem. Ja już się wyprztykałam z pomysłów.
No ale przecież musisz mu powiedzieć, no co?
Co musisz mu powiedzieć?
No co, no nie zrezygnujesz z rodzenia, ty.
W sumie tak.
No i weź mu powiedz.
Weź mu powiedz. Sam weź mu powiedz.
Tylko jak?
Mądrala. Nie wiem.
No może jakoś inaczej, nie wiem. No. Piosenką mu odpowiedz.
Och, no.
Pomożecie mi zmienić pieluszkę?
Po co?
Po co?
Pomoże trochę poćwiczyć.
Co?
Co poćwiczyć? Zmienianie pieluszki, ale po co?
No będę miał siostrzyczkę.
<laughs>
A skąd ty wiesz?
No przecież cały czas o tym gadacie.
Mały mądralo. Co, cieszysz się?
Co? Właśnie.
Tak.
Naprawdę?
Będziesz starszym bratem.
<laughs>